No witam Was, kochani, w tej pięknej chwili. Idę se ze sklepu. No i se postanowiłem powiedzieć, no newsa, nie newsa, bo wszyscy o tym wiecie, ale takie podsumowanie w sumie, że partia działa, partia dba o obywatela, szczepienia są w Niemczech, już te opaski w marketach są. No także powolutku, powolutku zbliżamy się do kulminacyjnego momentu. W telewizorze też fajne informacje, w serialach paradokumentalnych reklamuje się proces w Holandii oraz oczywiście sprzedawanie mieszkań. Takie, wiecie, no, stare babcie, chłopaki naćpane, no nie, to wszystko łykają, bo oni tam konopie, kurwa tego, no nie, no. No także powolutku, powolutku zbliżamy się do Funny Timesów, jak to śpiewał Morbid Angel w piosence <laughs> Existo Vulgore. No nie, wszystko zostało już dawno powiedziane, się tylko wypełnia. No a ludzie jak to ludzie, no zastraszeni, przestraszeni, na strachu się buduje potęgę. No to jest trochę smutne. No smutne, smutne, no. Świat jest taki już jakiś dziwny, że tam, gdzie nie ma Boga, tam się pałęta ten kurwa piekielny śmieć i porywa duszę do piekła. Moją też porwie, bo kupiłem alkohol, a to jest bardzo złe. No nie kupiłem aż tyle tego alkoholu dużo, ale kupiłem dużo. <laughs> Kupiłem trochę. No. Także no, cóż wam mogę jeszcze powiedzieć. Wesołych świąt, żebyście tam z rodzinami siedzieli. A, jeszcze jest jeden news, ej! No bo zacząłem TikToka tego, no nie? Tam TikTokować i se TikTokuję, TikTokuję. Oczywiście władza ludowa też już TikTokuje. No nie, Robercik Biedroń tam już się zaklimatyzował. Opowiada te swoje historie różne. Oczywiście towarzysz Palikot. Towarzysz Palikot w Towarzystwie Wojewódzkiego jeszcze było. <laughs> No, także powolutku chłopaki się pokazują. No i dzisiaj patrzę jakieś te Chłopcy, korpo chłopcy w rureczkach, w białych bucisiach, a oczywiście fryzureczki a la Justin Bieber, no nie? No i chłopaczki, tak oglądam sobie te ich filmy, oglądam. No i tak patrzę na jednym filmie, oni się całują. No w sumie wiecie, no, nawet się specjalnie nie zdziwiłem. Ale zdziwiłem się, jak leciałem dalej z tymi filmikami. Lecę, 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 lecę. O, tu patrzę, sama nasza gwiazda, Maryla R. Niezatapialna Maryla R. Do tego druga gwiazda, gwiazda Media Expert, pani Cleo, Kleomentyna. <laughs> Kleomentyna też była. No i oczywiście nasz undergroundowy super bohater, artysta wielki Michał Szpak. Szpaczyna też był w takim prochowcu czarnym. Maryla cała na różowo. No ta Cleo to nie wiem, tam <laughs> jakieś tam tego, no nie. No ale ekipa była i tam robili wywiad z tymi chłopakami. <laughs> No także sami widzicie, że gwiazdy drenują, próbują przynajmniej drenować mózgi. Na ile im się to udaje, no może jedynie jakieś dzieci po 12 lat im to łykają, no ale wiecie co, jak byłem mały, znaczy nie, no ja ich kurde od razu nienawidziłem, bo mi ogródek wyburzyli, no nie? Także to była nienawiść od razu. No ale pamiętam <laughs> bardzo doskonale te momenty postępu. Ja nie narzekam na PRL, bo PRL miał dwie strony i była piękna strona PRL-u w postaci tych całych fabryk, co się tam niby Gierek zadłużył. Znaczy Gierek się zadłużył. Nie zadłużył się Gierek, tylko naród się zadłużył, no nie? Przez niego, no ale w porządku budowali rzeczy porządne, trwałe i te rzeczy działały lata. No a teraz sami wiecie, jak to jest, no nie? Z jakiego plastiku się robi różne rzeczy, że to pęka, potem się psuje, zaciera. No i takie historie, no nie? No w każdym razie to była jedna strona dobra PRL-u, a druga strona to była mentownia Jaruzela i tego całego oszołoma milicyjnego, no nie? Kiszczaka.
No i tyle mogę powiedzieć o tym PRL-u. Nienawidzę PRL-u, dlatego nienawidzę PRL-u, bo wmówił ludziom, że to wszystko niby było dobre, a to wcale nie było dobre, bo to było państwowe. Gdyby to było prywatne, tak jak na przykład firma <laughs> doktor Oetker, no nie? <laughs> Powiedzmy takie firmy z tradycjami stuletnimi, no to ja rozumiem, jakby to było, no ale żeśmy przeżyli wojnę, żeśmy przeżyli okupację, znaczy myśmy nie przeżyli, przeżyli nasi dziadkowie, czy tam pradziadkowie, no nie? No. <laughs> A potem był ten durnowaty PRL, gdzie się wszystko mówiło, że to o, bo to już koniec jest, to się skończyło, nie patrzymy już w przeszłość. No oczywiście była hodowla typu Czterej Pancerni i to była dobra hodowla, no ale powiem wam tyle, że jak mi próbowano, żeby nienawidzieć Niemców, no to ja byłem taki przekorny, nie żebym lubiał Niemców, no ale nie ufałem im tak do końca, no nie? No ale teraz z czasem jak patrzę, co Niemcy zrobili z Polską, no to mi się śmiać chce, ludzie, no po prostu mi się śmiać chce. No. No to by było na tyle, kochani. Pozdrawiam was serdecznie i życzę wam wesołych świątów, żebyście tam za dużo nie pili. <laughs> Na razie.